Witam, to hypptek.pl, a ze mną jest.
KrysteQ.
I witajcie w ostatnim odcinku Minecraft Nea sezonu drugiego.
Sezonu drugiego. <clears throat>
No, kończymy przygody tutaj niestety, ale dzisiaj jest taki specjał, a wiecie czemu? Będziemy teraz robić bum bum. Wiesz, o co mi chodzi.
Bo
Przygotujemy TNT. O tak, będzie wybuchowy odcinek na pożegnanie. Kurde.
Dobra. <chuckles> Dobra, najpierw trzeba ścianę rozpierdolić. Tutaj.
Dobra, a ja dach zajmuję. <laughs>
Ja tutaj robię mur chiński z TNT.
Ten, co mur chiński robi.
<chuckles> Tak.
To co, wysadzamy wszystko.
Aha. <chuckles> To jest najlepsza rzecz, którą można robić w MC. Niszczenie.
To jest najlepsza rzecz, jak się robi w ostatnim odcinku <laughs> Minecrafta.
<chuckles>
Oczywiście to nie jest koniec Minecrafta. Będzie nowa seria za to ogólnie.
Tak.
Jeszcze nie wiem, z kim nagram, ale zobaczymy.
Dobra, tutaj. Jeszcze ten, jeszcze nie. Jeszcze sufit.
Co?
Jeszcze sufit. Trzeba.
<laughs> O, to chyba na to czekałeś.
Tak. <chuckles> No, będzie rip skrzynka twoja, Hypptek.
Przecież jest kopia zapasowa świata.
No wiem, ale... <chuckles> Podłoga z TNT.
<laughs>
<laughs>
Dobra, dzisiaj będzie specjał. <laughs> Taki specjał, że będzie wszystko pójdzie nasza cała robota. <laughs>
Ale przynajmniej mamy... <chuckles> Dobra.
Przynajmniej trochę się dożyło. <laughs>
Dobra, zaraz będzie skończona podłoga z TNT.
Ale będzie boom. <laughs>
<chuckles> Ciekawe jak... Nie no, chyba nie powinno mi tak zlagować.
Nie, aż taki nie jest lagujący.
No...
Ciekawe, jakich Bartix by miał lagi.
Co? <laughs>
Ciekawe, jaki Bartix by miał lagi, jak on miał 8 FPS-ów na shaderach.
O kurde. Chodź, farmy
<laughs> No okej.
wysadzamy też.
Dobra. Jeszcze trzcinę cukrową.
Hmm? A tamta farma zwierząt też rozwalamy? <laughs>
Okej.
No co, wszystko dozwolone.
<laughs> Tak. Have a good night, pigs.
<laughs>
Kurwa. <laughs>
Ale tu czerwono się zrobiło.
Ej, a wysadzamy bastion.
Co, najpierw wysadzamy bastion?
<laughs> Nie wiem.
Ej, to jest dobry pomysł. Wysadzamy najpierw nether. <laughs>
Dobra, chodź do Netheru. Zemścimy się na tych piglinach.
No.
Ej, pamiętasz, tak jak ci tutaj zabarykadowałem ten most na ten bastion.
No, pamiętam.
<laughs> Się tak wkurwiłeś.
<laughs> Szkoda, że nie mogłem puścić tego odcinka, bo był zbyt pikselowy.
<laughs>
<laughs> Ale dostaniecie jako specjalny. <laughs> Tak. Ale ostrzegam, że będzie pikseloza. <laughs>
Epic.
Dobra, skończyło się wasze panowanie.
Nie wiem, co to za substienty.
Ale jeden jest pewien. Ja chcę zemsty za te...
Dla śmierci wszystkie.
Tak. <laughs> Wiecie, ile razy zginęliśmy tutaj?
<laughs>
Dużo razy.
Ale będzie atom. A tam. Ej no! Kurde! <laughs>
<laughs>
Ja nawet tego wybuchu nie widziałem XD. O dobra.
Wow!
Ja. Kurde. A nie, też...
Co?
Jeszcze tutaj. Gdzieś jeszcze?
Portal się zniszczył, ale odpaliłem z powrotem.
Dobra.
Ty! Chodź.
Idę. Gdzie teraz?
Tutaj w Netherze jeszcze.
Jestem w Overworldzie.
Chodź do Netheru, ja ci pokażę jedną rzecz.
Dobra,
Co my przegapili.
idę.
Tutaj. Przy basenie. Tutaj, tu. Zobacz. Czyśmy to przegapiliśmy?
Od kiedy to było? Że co <laughs>
Przegapiliśmy.
Czy tutaj są TNT? Ej.
No to wysadzamy. Bum.
<laughs>
Dobra. Idziemy stąd.
Dobra, jeszcze kilka TNT.
<laughs> Latamy stąd raczej. Co?
I... Dobra. <laughs> Dobra, idę stąd.
No to co? To żegnamy się po kolei. Tak. Żegnajcie krowy, żegnajcie świnie, owce, kurczaki, żegnaj farma trzciny, żegnaj farmuna, żegnaj farma owoce, żegnaj studnia, żegnaj rzeko, żegnaj domek.
Na studnia. <laughs>
No, wszystko żegnać. Tak, pożegnaliśmy.
Żegnajcie trupy, żegnajcie... Żegnaj trawę.
No. I żegnaj creeper.
Żegnaj... Żegnaj lamo. <laughs>
To co? Zaczynamy.
Dobra.
Uroczyste odpalenie. 3, 2, 1.
2, 1.
Wynik tego wybuchu? Bardzo obiecująco.
<laughs>
<laughs> O, to tylko przetrwało.
Ale ma tam ta przetrwała?
<laughs> Lama chyba nie. <laughs>
Enderman przetrwał.
O. Cóż,
Pochodnia przetrwała. O, ta pochodnia teraz zginie.
chodź do mnie.
No.
Pijemy po trzy, tak? Jak wypijemy, to cały świat się rozwali. A tak, tak, no.
Tak, ale też nigdy nie wrócimy.
Tak, już nigdy w życiu. Więc tak. Dziękuję, KrysteQ, że byłeś. To jest...
Dziękuję, Bartixowi za udział.
No, ja też dziękuję wam. Więc co? No to pijemy. Żegnaj świecie. No.
Smacznego.
Smacznego. I dziękujemy.
Dziękuję.
Więc żegnajcie.